Witam Was, moi kochani. Dzisiaj troszeczkę inaczej, nie live, ale przesyłam Wam moc najserdeczniejszych pozdrowień właśnie w tym filmiku podczas kolejnej motywacyjnej niedzieli. Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie dalej o stresie, o tym, jak sobie z tym stresem radzić. Powiedzieliśmy oczywiście już bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj w nawiązaniu do tego chciałabym podkreślić pewien właściwie bardzo ważny temat. Mianowicie, czym się różni perswazja od manipulacji? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że czasem można po pierwsze takiego manipulatora, który gdzieś tam w naszym otoczeniu jest, po prostu przeoczyć i dać się manipulować w taki sposób, można powiedzieć, poza naszą wiedzą. Będziemy brnąć w tą manipulację, aż w końcu zorientujemy się, że to wszystko po prostu już za daleko zaszło i jesteśmy troszeczkę więźniami tego manipulatora. I możemy także pomylić taką osobę, która chce nam coś powiedzieć w taki sposób, można powiedzieć, dobitny, stosując różnego rodzaju techniki perswazji, możemy to pomylić także z manipulacją. I przez to rodzi się właśnie różnego rodzaju stres, nieporozumienia, czasami mamy wątpliwości, czasami zmagamy się z wieloma takimi myślami, z którymi nie możemy sobie poradzić. I teraz właśnie, czym jest manipulacja i czym jest perswazja? I tutaj można powiedzieć, że perswazja jest wtedy, kiedy faktycznie komuś chcemy dobitnie o czymś powiedzieć, ale w taki sposób, aby słuchający nas pewne rzeczy zrozumiał, z pewnymi rzeczami się zmierzył, ale my wcale nie chcemy zrobić krzywdy tej osobie. My powiemy, co leży nam na sercu, co chcemy, żeby ta osoba zmieniła, dlaczego. Postaramy się w jakiś sposób uzmysłowić tej osobie, że robi źle, ale tylko i wyłącznie dla jej dobra. I przekazujemy jedynie fakty o tym, co my myślimy, dlaczego tak myślimy i dlaczego chcemy, aby ta osoba właśnie zmieniła swoje postępowanie. To jest tak zwane utrzymanie kręgosłupa moralnego właśnie w takiego rodzaju wypowiedziach. Nie każdemu może się to podobać, wręcz przeciwnie, ktoś może się na nas obrazić, ktoś powie, że już nigdy więcej się z nami nie spotka, ponieważ mamy takie krytyczne zdanie na jego temat, ale my przede wszystkim powinniśmy żyć w zgodzie z samym sobą. To znaczy, jeżeli widzimy, że coś jest faktycznie nie tak, po prostu powiedzmy to drugiej osobie Najlepiej jak tylko potrafimy, oczywiście nie krzywdząc tej osoby. Natomiast manipulacja jest to technika bardzo, można powiedzieć, inwazyjna. Tutaj w trakcie naszej rozmowy, w trakcie wypowiedzi nie będziemy traktować naszego partnera jak równorzędnego, wręcz przeciwnie, będziemy narzucać swoje myśli, będziemy narzucać swoje zdanie. I taki manipulator stosuje różnego rodzaju techniki po to, żeby nas poniżyć, żeby sprawić, abyśmy się poczuli gorzej. I oprócz tego w trakcie takiej wypowiedzi i w trakcie takiej rozmowy my poczujemy się gorsi. My będziemy tak naprawdę czuć się dużo, dużo gorzej niż przed tą rozmową. A to właśnie manipulator robi specjalnie, dlatego że właśnie on wie, że poczujemy się źle. I to sprawia mu niezwykłą satysfakcję i radość. I to jest różnica właśnie pomiędzy osobą perswadującą. Osoba perswadująca stara się rozmiękczyć postawę słuchacza za pomocą odpowiednich argumentów, za pomocą faktów, za pomocą tego, co on zaobserwował. Przekazać swoją intencję jak najlepiej się da. I tak naprawdę perswazja jest to wytworzenie w pewnym sensie u odbiorcy emocji, tak? Tutaj wszędzie są emocje. Zarówno przy rozmowie pierwszej, czyli tam, gdzie występuje perswazja i tam, gdzie występuje manipulacja. Wszędzie są emocje. Natomiast przy perswazji my te emocje mamy troszeczkę stonowane, tak? My reagujemy w odpowiedni sposób. My powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, że perswadujący, czyli osoba, która pewne rzeczy nam przekazuje, nam mówi, nie ma złych intencji. I perswazja bazuje przede wszystkim na rzeczach, które są dostępne w danym momencie, to znaczy tylko na faktach, tak? My to zaobserwowaliśmy. Ja zaobserwowałam u ciebie, że zachowujesz się tak i tak, dlatego ja zwracam ci uwagę. Odwołuję się czasem także do swoich doświadczeń, ponieważ wiem, że jeżeli będziesz tak dalej postępować, to stanie się coś niedobrego. To stanie się to, co ja kiedyś przeżywałam.
I w takich dwóch przypadkach my musimy właśnie po pierwsze zastanowić się, czy to jest perswazja i czy to jest manipulacja. Tak jak mówiłam na samym początku, trudno jest czasami zdefiniować i zdać sobie sprawę, czy mamy do czynienia z pierwszym czy drugim przypadkiem. W obydwu emocje, stres są podobne, ale nie możemy pomylić jednego i drugiego. Dlatego zanim potraktujemy naszego rozmówcę źle, to zastanówmy się, czy on rzeczywiście chce dla nas dobrze, czy stosuje odpowiednie techniki przekonywania, podparte przykładami, bądź też podparte odpowiednimi emocjami z jego strony, to wtedy będzie perswazja, czy specjalnie wywołuje tutaj u nas negatywne emocje, poniża nas, krytykuje, wytyka błędy. I co więcej, nie ma żadnych czasem argumentów i jeżeli my staramy się bronić, wyśmiewa nas i wręcz przeciwnie mówi, że te argumenty, które my daliśmy, które my wysunęliśmy, są fałszywe. Takich manipulatorów jest bardzo wielu, ale nie możemy ich pomylić z osobami perswadującymi nam pewne złe zachowania, z których czasami nie zdajemy sobie sprawy, a które warto poprawić. Jak sobie z tym radzić? Jak sobie radzić ze stresem i z emocjami, które będą towarzyszyć właśnie każdej z tych rozmów? Przede wszystkim, zanim wybuchniemy, zanim pojawi się atak złości, frustracji i negatywnej energii, zastanówmy się, czy to jest pierwsze, czy drugie zjawisko. Jeśli już zdamy sobie sprawę, że pierwsze, emocje powinny trochę opaść. Nigdy nie reagujmy od razu, w pierwszej czy drugiej sekundzie. Dajmy sobie czas na to, aby pomyśleć, aby przemyśleć, czy faktycznie warto tak negatywnie i tak złośliwie na pewne uwagi odpowiadać. Perswazja i manipulacja. Zachęcam do poczytania więcej na ten temat. O toksycznych ludziach my rozmawialiśmy na jednym z naszych spotkań. Natomiast jeszcze o manipulatorach chciałabym z Państwem porozmawiać właśnie za tydzień podczas kolejnego spotkania motywacyjnej niedzieli. Do zobaczenia!